tysiąc sto z ulta i ze pięć, sześćset.
Ale on ma Archangela, on by się odrodził i by cię zabił.
Mm.
On ma dwa tysiące H P, byś musiał trafić, byś musiał go zaskoczyć. W, ult i E, to byś go zabił. Ale on ma Archangela. Ja też sobie kupię zresztą zaraz.
Ile ty masz kasy na koncie?
Koncie teraz? Ale kupię teraz Archangela, a nie ten. A nie Varusa.
Ale gdzie?
No w sumie.
My to wygramy, bo Varus już ma full E Q, a jak my sobie zrobimy teraz cały to...
No, a Kata też ma full E Q. O, też kupuję Archangela, jak będziesz miał ostatni slot dostępny.
No.
No, kupuję Archangela, jak będziesz miał ostatni slot dostępny.
Ja? Ja nie.
W sensie, że będziesz miał wszystkie itemy do końca złożone, a zostaną ci tylko ostatni slot.
Wiem. Ja nie robię sobie.
Czemu nie? Archangel jest O P.
Nie wiem.
Ej!
Ja nie mogę od początku grać, a potem tego Varusa rozwala.
No właśnie. Byś, byśmy go przynajmniej nie nafidowali na początku. Varus.
Sojusznik pokonany.
Aatrox. Myślałem, że Varus padł. Ale Aatrox minus jest taki, że on nie, on ma co trzy ataki, niby ten hit, to dużo mu leczy. Ale ej. Super, że we mnie wpadłaś. Bardzo się cieszę, szczególnie, że mi prawie nic nie zabrała. O!
Nie do powstrzymania.
No ja!
Ty, co?
Inhibitor przeciwników wkrótce się odrodzi.
Tamtego, bo wolniej H P mu spada.
Przeciwnik pokonany.
Mówiłem, że tamtego. O fuck! No fuck, ten ult Garena.
Zostałeś pokonany.
On cały czas na mnie ulta używa. Zemś. Nie, Varus tam jest. Dupa ten, ten. Ej, Shaco ile on mi walnął z E. Z E mi walnął siedemset H P. Shaco pod A P.
To jest A P Shaco.
Shaco pod A P jest O P. Jeśli masz połowę H P, nie stój przy klonie, Shaco. Bo on by cię mógł. Ten Garen aktywował Ghosta, walnął Q, jeszcze ulta.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Czemu? Kata! Podejdźcie, żeby miała szumpo, no. Bo ona wypaliła ulta na tym kartusie, a na Varusa ona potrzebuje ulta. Ja tam muszę być.
Ale...
Ja z Q walę czterysta.
Ja nic nie robię praktycznie, ale...
Czekaj. Ja z Q walę czterysta pięćdziesiąt co trzy, co trzy sekundy, albo ja...
A ja nic nie robię.
Yy, z W walę pięćset co dwa, dziesięć sekund, yy, a z E walę...
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Z E walę trzysta co dwanaście sekund, ale kilka razy mogę walnąć. Ładuję ogromną magiczną moc, uzyskując tym samym dwadzieścia pięć procent wampiryzmu zaklęć, pięćdziesiąt pięć prędkości ruchu, zaklęcia zadają pięćdziesiąt procent.
Szumpaj, szumpaj!
Co?
Mówię do Kataryny, żeby szumknęła.
Do Evelynn Shumpo. O, do minionu. A ty odskoczyłeś, fajnie. Aatrox, co ty robisz?
Wytyfy Garen!
Wy ty Aatrox. Bada.
Co on zrobi?
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Oni mają mało H P, chodź tam.
Tu jest Garen! Solo!
Udało ci się zabić wroga.
Lecę.
Sojusznik pokonany.
Kurwa. Zabij tego Shaco.
To nie jest, to jest klon. Za daleko stoi!
Wróg sieje spustoszenie.
Wkurza to.
Za daleko stał Varus ode mnie. Walnął ulta, walnął ten. Zabij! No super, Evelynn, leć. No idź na Barona. Idźcie pomóc tam. Kurde, jakbym użył Zoni, no to może bym przeżył.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Albo... Co wy robicie?
Kata się wbija.
Koniec serii.
Ona może jeszcze kogoś zabije tam.
Nie.
Dwa trupy na koncie wroga.
Ej, patrz na Varusa!
Unicestwieni. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Patrz!
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
On to wybroni. On tego nie wybroni. <laughs> A nie, miniony pomogą.
Wybroni. Wybroni.
On to wybroni, ale co chwilę przychodzi jakaś fala, a inhibitor pada. U nich. Aatrox jeszcze tam leci teraz. Pięć osób to obronią, ale oni muszą mocno defować. I ja, bo my mamy przynajmniej trzy inhibitory, oni nie mają. Mamy jeszcze dwie ta dwa towery. O, super Baron zabił Garena. Mamy dwa towery, czy mi się zdaje, bo mi się zbugowały.
Ty, ty, ktoś u nich barona robi.
Garen robił, ale padł. Nie.
I waj.
Nie, bo wszyscy są w bazie.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Czekaj. Oni nie mają barona, dwie osoby nie robiły.
Ej, ty my teraz!
Dawaj. Mocno mu walnąłeś mnie. Super, bo Aatrox nieźle na tym baronie się leczy. Ej, on cię fokusuje, uciekaj. Aatrox musi być fokusowany przez barona.
Zobaczymy.
Nie mówię, że ta Evelynn już od teraz nic nie robi. Ej, spoko. Ja mam skille co kilka sekund, więc...
Dobry build ma, taki off-tank mocny bardzo. Taka hybryda jaka, no nie?
No, ona ma hybrydę mocno. Ej, ja mam mało many trochę.
Bardzo.
Znaczy, straciłem dużo many na baronie. Ale mamy barona, więc szybko by to się włożyło.
Okej, ultem tysiąc więcej.
Ta Evelynn jest niewidzialna. O, kata to.
Udało ci się zabić wroga.
LOL, jak ja go zabiłem? O, pięknie ją wywaliłeś. Kata uciekła. No.
Przeciwnik został seryjnym
A
Ja też
zabójcą.
nie, ty uciekłeś, sorry.
uciekłem.
Nie kata.
Przeciwnik pokonany.
LOL, fail! To nie był Shaco, to był jego klon.
I tylko, że ty kontrujesz to jak szak.
Wiem, ale zabiłem klona Shaco w trzy skille.
Ej, dwóch ich jest.
Nie, jeden Shaco już jest. Nie.
Ale Varus i ten mi chodzi. Ale Varus i huragan sobie.
No, szybko będzie obrabiał.
Inhibitor przeciwników wkrótce się odrodził.
No, czterysta damage'a, dwa czterdzieści prędkość.
Co?
Tylko teraz go zabiję.
My z Aatroxem walimy jego miniony. Dawaj.
Jak ja się tam wbiję, to ja go zabiję. Przecież.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Ej, czekaj na mnie.
Yeah! Ubiłem go!
Koniec serii.
Yeah!
Przeciwnik pokonany.
Ale! Ale gra!
Zwycięstwo!
This is ranked.
Dobra, żegnamy wszystkich w tym super rankedzie. Jest zwycięstwo. Ciekawe, w opisie filmu napiszę, o ile punktów nam podniosło. Trzymajcie się wszyscy.
O osiem.
Cześć.